Spojrzenie w niebo. Tak to jest, że co by zrozumieć mądre rzeczy, to najlepiej otworzyć mądrą książkę. W katechizmie Kościoła katolickiego przeczytamy, co to znaczy świętych obcowanie. Do wspólnoty świętych, komunii świętych należą wszyscy ludzie, którzy swoją nadzieję pokładają w Chrystusie i przez chrzest przynależą do Niego, bez względu na to, czy już umarli, czy jeszcze żyją. Ponieważ jesteśmy w Chrystusie jednym ciałem, żyjemy w jednej wspólnocie obejmującej niebo i ziemię. A w innych miejscach w katechizmie Kościoła katolickiego przeczytamy, że Kościół jest wspólnotą większą niż myślimy. Należą do niego żywi i umarli, bez względu na to, co znajduje się w czyśćcu, czy przebywają w chwale Bożej, znani, nieznani, wielcy, święci, niepozorni ludzie. Możemy nawzajem się wspierać ponad śmiercią. Możemy przywoływać imiona naszych patronów, ulubionych świętych, ale także naszych zmarłych, co do których wierzymy, że są już u Boga. I odwrotnie. Możemy przez naszą modlitwę dopomóc naszym zmarłym, znajdującym się jeszcze w czyśćcu. Bo każdy, kto czyni lub cierpi z Chrystusem i dla Chrystusa, przyczynia się dla dobra wszystkich. I odwrotnie. Grzech każdego człowieka szkodzi całej wspólnocie. A tak po naszemu, tak od serca, też mądrze, to tak se pomyślałem, ileż razy święty Antoni znalazł rzeczy, które zgubiłem. Ile razy pomogła mi święta Filomena, jak często pomagał mi święty Franciszek z Asyżu razem z Klarą, jak często ojciec Pio wysłuchuje moich próśb, Maksymilian Kolbe, który opiekuje się naszym kapłaństwem. Tylu świętych pomaga, można powiedzieć, od zaraz. A zmarli?
Bardzo często rozmawiam z mamą i tatą, którzy już odeszli, dziadkami, wujkami, ciotkami. I naprawdę czuję ich obecność. Dlatego czuję taki obowiązek, potrzebę serca, by, kochani, podziękować Wam bardzo za modlitwy w intencji zmarłych, za każdą modlitwę, za każdą zdrowaśkę, za każdą ofiarowaną mszę świętą. Bóg zapłać.